Józef Mietkowski wspominał: był zdyscyplinowany i lubił surowy tryb życia. Było w nim coś żołnierskiego. Wiedzieliśmy, że jako gospodarz wspaniałego pałacu biskupiego w Krakowie sam pracuje w pokoju umeblowanym do minimum oszczędnie i sypia na prostym metalowym łóżku. Dzisiaj w cyklu Zapomniani Bohaterowie książę Adam Stefan Sapieha, metropolita krakowski. Książę Adam Stefan Sapieha urodził się czwartego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w Krasiczynie w rodzinie arystokratycznej. W czasie studiów wstąpił do seminarium duchownego we Lwowie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku przyjął święcenia kapłańskie. Dwa lata później podjął pracę w kurii rzymskiej. W czasie pontyfikatu Piusa dziesiątego pełnił obowiązki rzeczoznawcy do spraw kościoła pod zaborem rosyjskim. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku Pius dziesiąty mianował go ordynariuszem krakowskim. Przyjąwszy sakrę biskupią z rąk następcy świętego Piotra, przybył w marcu tysiąc dziewięćset dwunastego roku do Krakowa. Książę Sapieha okazał się niekonwencjonalnym biskupem. W dniu swego ingresu, zanim wieczorem podjął w pałacu dostojnych gości przybyłych na uroczystość, spożył obiad wspólnie z ubogimi w domu pracy na Kazimierzu. Cenił życie zakonne i troskliwie opiekował się klasztorami. To on restytuował benedyktynów w Tyńcu. Andrzej Biernacki oceniał. Nie znosił ostentacji. Nawet modlił się najżarliwiej, nie na widoku publicznym. Leżąc krzyżem po ciemku w swej prywatnej kaplicy nocą, potrafił niewydarzonemu kaznodziei przerwać wychwalanie swojej osoby prośbą, aby ów głosił Słowo Boże. W czasie pierwszej wojny światowej biskup Sapieha utworzył książęco-biskupi Komitet Pomocy dla dotkniętych klęską wojny. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku zorganizował kolumny sanitarne niosące pomoc ogarniętej epidemią Galicji. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości interweniował u papieża Benedykta piętnastego w sprawie przyłączenia Śląska do Polski. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku został wybrany senatorem z listy Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej. Po zabójstwie prezydenta Gabriela Narutowicza zarządził nabożeństwa żałobne i wydał odezwę piętnującą zbrodnię. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku złożył mandat parlamentarzysty, podporządkowując się papieskiemu zakazowi przyjmowania godności publicznych przez hierarchów kościelnych.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku został pierwszym arcybiskupem metropolitą krakowskim. Dbał o wysoki poziom moralny i intelektualny duchowieństwa. Zorganizował akcję katolicką w archidiecezji krakowskiej. W czasie hitlerowskiej okupacji arcybiskup Sapieha faktycznie kierował polskim episkopatem. Prymas Polski, kardynał August Hlond, opuścił bowiem Polskę. Wielokrotnie ostro protestował przeciwko niemieckiemu terrorowi i okrucieństwu. Gdy generalny gubernator Hans Frank zaprosił go na Wawel w dniu urodzin Hitlera, odmówił, argumentując, cytuję, oni i tak nic nie zmienią, natomiast sfotografują mnie i napiszą w dziennikach, że polski biskup w dniu urodzin Hitlera przybył z życzeniami. Kiedy gościł u siebie Hansa Franka, poczęstował go przydziałowym stęchłym chlebem i marmoladą. Już we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku apelował do duchowieństwa o udzielanie pomocy Żydom. Zorganizował Obywatelski Komitet Pomocy, a następnie Radę Główną Opiekuńczą. Jerzy Ślaski oceniał. Wzorem dla duchowieństwa był także w tym zakresie pomocy dla Żydów metropolita krakowski arcybiskup Adam Sapieha, który wielokrotnie apelował do Franka o zaprzestanie terroru wobec ludności żydowskiej. A gdy apele pozostawały bez skutku, osobiście stanął na czele akcji ratunkowej. Zaopatrywał Żydów w metryki, zlecał to duchowieństwu archidiecezji, otwierał przed nimi wrota klasztorów, umieszczał żydowskie dzieci w prowadzonych przez zgromadzenia zakonne internatach i sierocińcach. Prawą ręką arcybiskupa w tej pracy był znany działacz społeczny i kaznodzieja, ksiądz doktor Ferdynand Machaj w kościele Najświętszego Salwatora na krakowskim Zwierzyńcu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku utworzył konspiracyjne seminarium duchowne, którego słuchaczem był między innymi Karol Wojtyła. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Wojtyła wspominał: wciąż jeszcze przemawia do nas z portretów czy fotografii ten jedyny w swej wyrazistości profil. Orli nos, wysokie czoło, broda, usta i oczy, wyrażające stanowczość i siłę charakteru. Wielu z nas pamięta, w jaki sposób ta twarz przechodziła od stanowczości, a nawet surowości, do żartobliwego uśmiechu. Książę kardynał miał olbrzymie poczucie humoru. Jak natychmiast nawiązywał się bliski kontakt z człowiekiem. Po zakończeniu drugiej wojny światowej arcybiskup Sapieha założył w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku Tygodnik Powszechny, a w sierpniu utworzył Krajową Centralę Caritas. Wielokrotnie wypowiadał się przeciwko nadużyciom komunistycznych władz.
A w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku razem ze Stanisławem Kutrzebą i Tadeuszem Lechrem Sławińskim wystosował memoriał do Bolesława Bieruta, protestując przeciwko aresztowaniom żołnierzy Armii Krajowej, torturom, wywożeniu Polaków w głąb Związku Sowieckiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku otrzymał godność kardynalską. Kiedy wrócił z Rzymu do Krakowa, studenci wzięli na barki jego samochód i przenieśli do kościoła mariackiego, wyrażając w ten sposób swoją radość i wdzięczność dla ukochanego pasterza. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku protestował przeciwko zamknięciu szpitala ojców Bonifratrów, a w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w liście do Bieruta potępił planowaną akcję wysiedleń z Krakowa. Komuniści szykowali się do procesu, który miał skompromitować kardynała Sapiehę. Gromadzili materiał, wymuszali fałszywe zeznania. Do procesu nie doszło, bowiem kardynał zmarł, zanim komuniści zdążyli zrealizować zamierzany proces pokazowy. Ale kardynał Sapieha miał świadomość i tego, że grozi mu aresztowanie i proces, i tego, jak traktuje się więźniów w komunistycznych więzieniach. szóstego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku napisał takie oświadczenie. Cytuję. W razie gdybym był aresztowany, stanowczo niniejszym ogłaszam, że wszelkie moje złożone tam wypowiedzi, prośby i przyznania są nieprawdziwe, nawet gdyby one były wygłaszane wobec świadków, podpisane. Nie są one wolne i nie przyjmuję je za swoje. To bardzo ważne oświadczenie. Pokazuje ono bowiem pokorę Sapiehy. Zwykle jest tak, że człowiek jest przekonany o tym, że jest twardy, że nie da się złamać. Sapieha ma świadomość, że nawet on pod wpływem tortur, stosowanych technik, może się załamać, może coś podpisać, może złożyć jakieś wymuszone fałszywe zeznania. I z góry oświadcza, że to jest nieprawda. Widzimy tu pokorę i widzimy tu mądrość krakowskiego arcybiskupa. Prymas Polski Stefan Wyszyński zapamiętał, gdy po konferencji episkopatu, po całodziennej, niekiedy jakże nużącej pracy, wszyscy odczuwali trud i wracali do siebie, ten niezmordowany człowiek podążał do swej zimnej kaplicy i tam pozostawał w mroku nocy przed Bogiem. Jak długo? Nie wiem. Nigdy nie słyszałem podczas późnych godzin pracy w domu arcybiskupim powrotnych kroków kardynała. Wiem jedno, że poważny wiek dawał mu prawo do wypoczynku.
Kardynał musiał jednak trud swej pracy całodziennej zamknąć jakąś złotą klamrą i zamykał brylantem modlitwy. Książę Adam Stefan, kardynał Sapieha. Zmarł dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Krakowie. Podczas pogrzebu prymas Wyszyński mówił: Była w tej sapieżyńsko-sanguszkowskiej krwi pasterza krakowskiego jakaś właściwość orlęcia polskiego. Patrzyło mu to z twarzy, bo to było orlę, które zrywało się do lotu wolności. Choć danym mu było przez tyle lat pracować w iście jeremiaszowych czasach niedoli ojczyzny. Zmuszony był niekiedy podnieść dłoni głosem protestu, napełnić granice całej Polski. Miłował Polskę w każdej fazie jej dziejów, nigdy wymówek jej nie czynił. Kochał Polskę taką, jaką była, czy ozdobna jak królowa, czy uboga jak niewolnica, czy sieroca jak tułaczka. Wszystko jedno, toć ojczyzna. I wstydzić się jej poszarpanych przez zawieruchy dziejowe szat nie będzie.